Kochani, dzisiaj kolejny, y, kolejna część choreografii, którą robimy. Na razie jest to tylko wstęp. Pamiętajcie, że po tym wstępie, który jest bardzo mocno związany ze słowami, jest część salsowa, do której sobie będziemy tańczyć i potem jest jeszcze duża część, w której naprawdę jest panteon wszystkich orichas, jest też y, Kongo. Do tego dojdziemy. Na razie robimy tylko wstęp do tej y, piosenki i jak pamiętacie, ostatnio skończyliśmy z Yemaya. No pides cosas malas que te vas a arrepentir, czyli nie proś o złe rzeczy, bo po, pożałujesz i skończyłyśmy w taki sposób.
Que te vas a arrepentir
Ahora viene la parte de, de Oya.
de la Orisha Oyá.
¿Qué quiere decir este tiempo?
Bueno, esta parte es representativa de la Orisha Oyá y lo que quiere decir, o sea, eh, Adalberto se refiere a dos personas dentro de su familia que tienen esos nombres religiosos. Oyá las D y Omito las D. Oyá las D es la persona que tiene Choyá y Omito las D la persona que tiene Choyemaya, y después lo vamos a representar dentro de la coreografía.
I to, co mówi Jaki, przy okazji ja skorzystam się poprawię, Adalberto Alvarez, el Caballero del Son, bo ostatnio powiedziałam caballeros i no caballeros, bo nie jest ich dwóch, tylko jeden, czyli gentleman sonu. W tym momencie mówiąc o, o, o ja, pozdrawia dwie osoby ze swojej rodziny, które mają y, właśnie to y, imię. Y, ta część kończy się na jednym krótkim y, kroku Nyongo de Ogun i wchodzimy w salsę, oczywiście w contratiempo. Spróbujmy zatańczyć, jaki, czyli mieliśmy no piden cosas malas, que te vas a,
Las malas que te vas a arrepentir
czyli nie proś o złe rzeczy, bo po, pożałuję.
y que tú quieres que te den, hacemos tui tui de Oyá con la vuelta
I teraz, czy ja się pomyliłam?
y ahora hacemos la vuelta de Yemayá,
Mhm.
hacemos Makuta, hacemos Ñongo de Ogún y terminamos con son.
Nyongo. Ładnie, muchas gracias que dijiste son no salsa, porque salsa, caballeros, no existe, esto es mentira. Hay son, son cubanos. Vamos con la música, maestra.
Vamos.